Hej widzowie, dzisiaj będziemy grać w Noob Train.
Hej, Kazimiera, widzę cię, tam jesteś.
Ja też cię widzę.
Widzisz mnie? Hej, poczekaj, ustawię sobie jumpa na, ja wiem jaki jest fajny. 190. To jest bardzo fajny jump. I chodzenie na 50. Hej, Kazimiera! Siema, Kazimiera. Co robimy?
Ustawiłem sobie na 20 noobów, 2137 walk speed i 69 jump power.
Hej, widzisz, jak skaczę?
Niu! A jestem taki szybki, wow. Nubki, chodźcie tu za mną, co się? Jakieś rytuały ci się robią, co je?
Hej, gdzie ty jesteś?
Nie wiem.
Kazimiera!
Jestem na drugim końcu mapy. A nuby robią jakieś rytuały wokół mnie. Tylko spójrz. Patrz. Normalnie jestem. Normalnie
Hej, widzisz, jak ja szybki?
widzę. Ale ja ciebie nie widzę zbytnio. Widzę tylko nuby, które wokół mnie jakieś rytuały dziwne robią. Mogę się powiększyć. Chciałem się bardzo, to bardzo powiększyć. Jestem gigant. Jestem gigantem. Widzisz mnie?
Ja jestem gigantem.
Widzisz mnie? Patrz, jestem taki na całą mapę. No aż tak to nie. Co ty robisz? Niu, niu, niu.
Hej, czy ty to widzisz?
No widzę. Jak ty to zrobiłeś?
Trzeba kliknąć w to Trails i masz kolory.
O.
Ustawię sobie niebieski, bo to najlepszy kolor na świecie.
A ja ustawię sobie brązowy. A tak się da.
Nie, pomocy, prawie wyleciałem. I do tego jestem gigantem, ale muszę być trochę jednak wolniejszy, bo to jest...
A ja jak się robi, żeby był taki? Bo już mam. I teraz co mam kliknąć?
No, ustawiam sobie.
No ustawiłem sobie już.
No i teraz X
X, I.
i wystarczy iść.
O. Mam kolor dirta, powiedzmy. Niu, niu, niu. Widzisz? Widzisz je? Widzisz? Widzisz te... Wow!
O nie, jak ja jestem brązowy.
Ale iluzja!
Jak ja jestem wolny z takim...
Super!
Jak mam...
Ja widzę to na całej mapie, a ty? Tak po troszku to widzę.
Nubów 2137. Wiem, wszystkie osoby ustawię na 2137. Wow, ale lagi! Co jest? Ja nie wiem, co się tutaj dzieje nawet. Nie wnikam. A te nuby też mają za sobą. Ej, widzisz, co się tutaj odwala, czy nie? Jak ty tego nie widzisz? Co jest? Ja to widzę, bardzo dobrze to widzę. Super to widzę.
O nie, teraz jestem za szybki. Ciągle muszę sobie zmieniać, bo jestem albo za szybki, albo za wolny.
A ja cię jakoś nie widzę. Czemu cię?
Ustawię sobie tak. To...
Nobcio, gdzie ty jesteś? Tutaj jesteś, Nobcio? Się tutaj nie ma, dobra jest. Jesteś, Nobcio, czemu cię nie widzę? Wiem, bo ty jak noob wyglądasz. Więc można cię bardzo łatwo pomylić z takimi noobkami. Lala, będę trochę mniejszy.
Co to jest za muzyka?
Właśnie.
Błagam, nie! Kojarzy mi się z to jakąś bajką.
Malutki.
Oglądałam jakąś bajkę, w której była taka muzyka.
Dobra, ucę sobie tylko 69 tych nubów. Ty, ale fajna iluzja. Gówno się za nimi pojawia. Patrz. Niu. Co ja taki wolny? Jak zobaczysz małe niebieskie linie, które idą po... Nie, małe brązowe linie, które idą po całej mapie, to to jestem ja z moimi nubami. Widzę cię, widzę cię, Nobcio, nie ruszaj się!
Jestem gigantem.
A ja jestem malutki, ale jak wysoko skaczę. Patrz, tu, widzę cię, widzę cię. Nobcio, widzę cię. Czekaj! Nie idź, nie idź.
Poczekaj, ustawię sobie mniejszą szybkość, okej?
Ja będę większy.
Ustawię sobie tylko 190.
Wow! Widzę cię! Widzę cię! Hello! Ja też sobie zmniejszę nasz...
Hello. A jak ja nisko skaczę, to też musi być. Ja sobie ustawiam wszystko na 190. Oprócz nobów.
A ja ustawiam sobie na wszystko na 690, a nubów tylko...
Hej, chodźmy teraz jako giganty.
Wiem, ja właśnie chodzę jako gigant. Moje nubki! 69.
No.
Wow! What the... Co się tutaj odwala?
Ej, mogę włączyć.
Wow! Fajerwerki to są. Normalnie. Fajerwerki be like. Tutaj jest tak różno, tak dużo jest ich tutaj tego brązowego, że ja nikogo tutaj nie widzę. No, niektórych. Nopcio, gdzie ty jesteś? Ja się nie widzę. Dobra, widzę cię, Nopcio.
Cześć, Kazimiela.
Ej, czemu nie widzisz tego, jak coś się tutaj odwala? Czemu ty nie widzisz mojego brązowego tego? Speeda?
A ty widzisz niebieski?
Nie.
No właśnie.
Aha.
A ja widzę mój niebieski, bo ja mam niebieski, bo to najlepszy kolor na świecie.
Nie wiem, każdy lubi inny kolor, ale...
Ale ten najlepszy na świecie to niebieski. I każdy o tym wie.
Nie, dla mnie najlepsze na świecie to są różne. Czerwony, czarny, biały, żółty.
Hej, zobacz! Ja umiem chodzić po powietrzu.
Wow. Ja też tak mogę.
Hej, po tym da się chodzić po tym niebieskim, co ja zostawiam.
Halo, ja tak nie chcę już. Nie chcę tych kolorów. Ja nie... Jak się usuwa, żeby nie było żadnego koloru? Ej. Jak się robi tak?
O, nie wiem.
Może to.
Teraz zawsze będę miał już mój niebieski kolor.
O! Wystarczyło kliknąć X. Znaczy nie, wystarczyło nakliknąć na ptaszkę. <laughs> W sensie, jak wchodzisz sobie w to i tutaj jest włącz...
O Jezu, ktoś...
I jak masz ten... Jak sobie kliknę... No. Kliknę. Jak kliknę to, to wtedy mam. A jak sobie kliknę...
O Jezus, teraz jestem mega mały. Ale jak wysoko skaczę!
A ja jestem mega duży.
Ja jestem mega mały, ale bardzo silny. Ale nie, wolałem być... Ej, gdzie moja głowa zniknęła? A, wystarczy...
Ale jeszcze malutki. 6-9.
Jak ja wyglądam?
Jump power. 6-9. Dużo jest ich. A co gdy tak?
Hej, widzisz, jestem płaski.
Ja też. A ja jestem mały.
Rozpłaszczyłem
A ja jestem malutki, jestem baby.
się. A jak ja sobie zrobię teraz?
Widzę cię, widzę cię, widzę cię tam z daleka.
A jak ja teraz sobie zrobię?
Biegnę do ciebie!
Biegnę do ciebie!
Jak ja teraz sobie zrobię
Widzę cię i biegnę do ciebie, biegnę w twoją stronę.
tyle nubów, to one są, jakie małe są te nubki.
Widzę cię! Pa! Widzę cię.
I został, widzisz to? Czy ty to widzisz?
Nie, nie widzę, nie widzę. Co jest?
O nie, bugi są, bugi. Laguje mi się telefon. Laguje mi się wszystko. Od tych nubków.
No właśnie.
Ustawię ich jeszcze więcej.
Ja jestem normalnym, małym człowiekiem.
A ja jestem największym na świecie i mam bardzo dużo nubów.
Dobra, nie, ja nie wyglądam jak normalny <laughs> człowiek. Nie, zdecydowanie!
Ty to widzisz?
Zdecydowanie nie wyglądam jak normalny człowiek. Wyglądam, jakbym się urodził z Down. What the... <laughs> Ja jestem większy od ciebie.
A ja jestem malutki, mały i maciupki. Czemu ty jesteś samą głową?
<laughs> Ustawiłem sobie najmniejsze ciałko, a głowę największą. <laughs> Jestem głową.
Ja też. Czy ty to widzisz? Głowa lata...
Nie, u ciebie trochę ciałko widać, a u mnie już nie. Nie no dobra, u mnie też trochę.
Czy ty to widzisz?
Koń.
Głowa nowa latająca po całym świecie.
Tu, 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 tu. Będę bardzo szybką głową. Szybka głowa! Wow! Co ja zrobiłem? Głowa, która widzi, co jest pod mapą. Wow!
Pomocy, ja się baguję.
No ja też!
Wyleciałem poza mapę.
Co? A ja nie!
Czy ty to widzisz?
What? Jak ty to zrobiłeś?
Ustawiłem sobie bardzo wielką szybkość i nie mogę do siebie wrócić. Zginąłem. Jestem!
Mnie to zaraz nie będzie na tym świecie! Nie!
<laughs> Co ty Kazimiera, co ty odwalasz?
Wow! Zbagowałem się! Moja głowa jest gdzieś poza mapą!
Nie!
Hell.
Fiu!
Gdzie ja jestem?
Co to jest za muzyka?
Ej, gdzie ja jestem? Jestem pod mapą! Help me! Mogę stąd wyjść. Help me.
Czemu jestem pod mapą? To nie był dobry pomysł. Muszę sobie wziąć teraz jeszcze większą prędkość. Będę tak klikał te zera w nieskończoność, aż się z tego zrobi taka długa kreska. Dobra, to nigdy nie nadejdzie. Wow! Dobra, jednak jest tego kreska. Hello! Help me. Muszę zrobić reset charaktera. Zrobić reset charakter. Ile tu ludzi jest? Au. Jej. Wezmę sobie nubów. 1 0 1 0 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 1 0 0 0 0. Tyle będzie tych nubów. Jump power też tyle. Gdzie ja jestem? Hello! Dobra, już wiem, gdzie jestem.
Poza mapą. To się nazywa poza mapą.
Do zobaczenia, widzowie, w następnych odcinkach.